Cześć, witam Was w pierwszym moim vlogu po przerwie. Kot też się wita. Synek już odwieziony do szkoły na rowerze. Pogadałam ze znajomą, wróciłam, ogarnęłam dom, poodkurzałam na dole, raczę się kawką z moją grzybową i zaraz biorę się do pracy. Dzisiaj mamy właśnie taki pochmurny, wiosenny dzień, jest zimno, co jest takim wyjątkiem tej wiosny, bo tak jak mówiłam wcześniej, tą wiosnę mamy naprawdę piękną w tym roku. Jak do tej pory ja doświadczyłam tylko chyba jakichś może kilku dosłownie dni, kiedy było zimno tej wiosny. Wiem, że Bank Holiday pierwszy, czyli tutejsza majówka, były takie całkowicie do dupy, padało, zimno, pizgało. No ale ja tego nie doświadczyłam, bo słuchajcie, ja balowałam wtedy w Kefalonii greckiej, na przepięknej greckiej wyspie. Więc ja uciekłam od tego zimna, spryciula. A przy okazji właśnie chciałam Wam polecić stronkę, z której korzystałam, bukując te wakacje. Oczywiście nie jest to sponsorowane, po prostu jest to moje znalezisko i takie bardzo, bardzo pomocne dla właśnie każdego przeciętnego człowieka z przeciętnymi zarobkami, bo deale na tej stronce są po prostu wpyte. Ja dwa razy w tym roku korzystałam już i już szukam też wakacji właśnie na kolejny half term, czyli na przerwę w szkole październikową, bo tutaj dzieciaki mają właśnie przerwy takie porozwalane po całym roku. To nie jest tak, że tylko ferie i wakacje, tylko to jest wszędzie po trochę. Szukam właśnie na ten październik, bo chciałabym właśnie spędzić go w jakichś miłych warunkach, gdzieś w ciepłym miejscu. I ta stronka to jest właśnie loveholidays.com. Deale naprawdę tam są dobre, łatwo się szuka przede wszystkim. Naprawdę podoba mi się, jak ona jest zrobiona. Ja korzystałam z niej kiedyś dawno, dawno temu, chyba jakieś 10-12 lat temu i nie byłam aż taka zachwycona. Był taki przeciętny, był dobry deal, dobra cena, ale to, co się za to dostawało, nie urywało pupy, że tak powiem.
A tym razem oba te moje wypady, jeden na Teneryfę, jeden na Kefalonię, no to po prostu wakacje 10 na 10, słuchajcie. Wspaniałe śniadanie i w jednym, i w drugim, wspaniałe warunki, piękne miejsca, tak jak mówię, ładne hotele, zadbane, czyste i naprawdę tanio, przede wszystkim naprawdę, naprawdę, naprawdę tanio, więc ja latam ze Stansted, więc ze Stansted są naprawdę dobre deale. Nie wiem jak z innych lotnisk, bo nie sprawdzałam, ale myślę, że jeśli latacie z jakiegoś innego, to warto sobie po prostu sprawdzić, bo te deale, co ja wypatrzyłam, to naprawdę ceny śmiesznie niskie. Polecam tą stronkę bardzo. Polecam poszukać. Tak jak mówię, łatwo się szuka, więc nie jest to takie skomplikowane. I życzę Wam właśnie owocnych polowań. Mam nadzieję, że znajdziecie też coś dla siebie. To tylko tak chciałam nadmienić, przy okazji podzielić się odkryciem moim i fajnym tipem życiowym. Ale dzisiaj chciałam Was też zabrać na podróż <laughs> low waste'ową i taką właśnie zeroresztkową, bo staram się nad tym pracować ostatnio trochę bardziej. A co mi w tym bardzo pomogło, to Chat GPT. Ja już z czata GPT korzystałam wcześniej w innych celach, ale coś tam oglądałam, jakiś filmik, to był chyba Świat Gosi. Ona powiedziała właśnie, że skorzystała z czata GPT, żeby stworzyć jakiś tam deser. No i właśnie ja tak sobie pomyślałam, wow, ma to sens, nie? Bo tam po prostu wpisujesz składniki, które masz w lodówce i mówisz czatowi, zrób mi super przepis tylko z tych 5 składników i on mówi, nie ma problemu i ci daje fajny przepis, szybki i prosty. No i pomyślałam, to ja tak samo mogę zrobić. Mam przecież jakieś tam mnóstwo właśnie takich resztek, które jakby jeszcze szkoda mi wyrzucić, jeszcze można by zużyć, ale nie mam na nie pomysłu. No i wiecie co? I zadziałało. Miałam tam bodajże już takie mleko, które nie było pierwszej świeżości. Dostałam odpowiedź na placuszka, żeby zrobić. Zrobiłam, był pyszny. Później nie wiedziałam, co zrobić z suchą bagietką. Chat GPT powiedział mi, zrób sobie tosta francuskiego, szybkiego, łatwego. Wiecie, może dla Was to być takie oczywiste, nie? Że tak się właśnie wykorzystuje te resztki. Dla mnie nie jest, bo ja nie jestem gotująca, kuchenna, to nie jest moje hobby i pasja. A właśnie Chat GPT mi bardzo przypadł do gustu i w ten sposób już chyba z 4 potrawy, tak, chyba 4 potrawy zrobiłam różnego rodzaju. No i jeszcze dzisiaj odkryłam, że mam takie stare jabłko w lodówce, już takie nie do zjedzenia na surowo, ale być może właśnie pomyślałam, że mogłabym z nim coś zrobić innego. I Zapytałam Chat GPT, mojego dietetyka, od resztek. No i on powiedział mi, żebym to jabłko właśnie po prostu sobie upiekła. Potem można to jeść z jogurtem greckim, a jogurt grecki to jest moje śniadanie takie obowiązkowe wiosną i latem. No i właśnie dzisiaj pomyślałam, nie mam właśnie owoców, skończyły mi się jakieś truskawki, jagody, mam jakieś tam resztki banana sobie skroję. No i może sobie dowalę to jabłuszko. Teraz popracuję, a za chwilę pójdziemy zrobić śniadanie. Widzimy się niedługo.
Jak widzicie, śniadanko gotowe. Cały dom pięknie pachnie takim właśnie słodziutkim, pieczonym jabłkiem z miodem. Ten zapach jest cudowny, już dla samego aromatu warto było. Ja mam tutaj moją miskę, jak Wam wcześniej pokazywałam. Jest to trochę taki jesienny vibe, <laughs> szczerze mówiąc, bo tak właśnie pachnie mi jesień. No ale działamy z tym, co mamy i biorę pierwszego gryza. Trochę masła orzechowego, trochę banana, trochę migdałów, no i to jabłuszko ciepłe. No i spróbujmy, czy to w ogóle ma ręce i nogi. Bardzo dobre. Zdecydowanie. Ma długie ręce i długie nogi. Boskie, wow. Wow! Chat GPT po raz kolejny 5 gwiazdek ma ode mnie jako szef kuchni. Pycha, pycha. Jabłko niezmarnowane. Śniadanie dobre. Bardzo mi się podoba to. Więc jeśli nie macie pomysłu, co zrobić ze starym jabłkiem, bardzo polecam. Ja tutaj wykorzystałam miód jako dodatkowy taki słodzik, ponieważ nie mam cynamonu w domu. Można też było wykorzystać brązowy cukier, jeśli nie macie miodu. Po prostu posypać to brązowym cukrem, to jabłuszko trochę. No ja skorzystałam z opcji miodowej, ale są jeszcze inne. I po prostu wkładacie 20 minut, włożyłam na pełnym grzaniu 190 stopni, a później sobie wyłączyłam to i one się tam jeszcze dopiekały przez kolejne 5 minut właśnie już na wyłączonym gazie. A ja w tym czasie zrobiłam sobie właśnie tą miseczkę, no i jak wyjęłam, one już były takie właśnie idealnie dojrzałe do jedzenia, więc super, cieszę się, że kolejny stary produkt nie został zmarnowany, a ja mam coś ciekawego i nowego w kuchni. Nie jest to jakieś super odkrywcze, wiem, ale tak jak mówię, jeśli jesteś taką trochę nogą w kuchni jak ja, to być może ten pomysł Ci się przyda. Jest łatwy, prosty, nieskomplikowany, nieczasochłonny, bez dużej ilości produktów, więc bon appetit! Dobre.
Cześć, właśnie wróciłam z siłowni, więc w ogóle nie jestem kamera ready, więc wybaczcie. Też jakoś tak dziwnie spałam w nocy, jestem cała taka opuchnięta i w ogóle, więc szkoda gadać, ale tylko Wam chciałam szybko coś powiedzieć tutaj, zanim zjem śniadanie i wezmę prysznic, odnośnie siłowni, bo ja już chodzę od 6 tygodni, proszę, jeszcze nawet się nie przebrałam, leginsiaki są, papcie mam, <laughs> papcie mam, buty zmieniłam. Kiedy pyknęło mi 41 lat, zapisałam się właśnie na tą siłownię. Jestem w szoku, jak dobrze mi idzie. I chciałam właśnie powiedzieć tam parę takich jakby moich przemyśleń z tym związanych, jeśli na przykład też myślicie o tym, żeby właśnie zacząć chodzić na siłownię, albo coś Was powstrzymuje, albo macie jakieś tam trudności, to te moje przemyślenia być może coś Wam dadzą. Miałam dużego nieciemka, nie chciałam, jakby wzbraniałam się przed tym rękami i nogami. Był we mnie taki wewnętrzny opór, ale też moja intuicja mówiła mi, że to jest dla mnie właściwe, że to jest dobry czas, żeby właśnie uderzyć w siłkę, no, że to po prostu jest taki wiek, że już trzeba o siebie zadbać, wzmocnić to ciało, wzmocnić stawy, zbudować trochę mięśnia i już tylko nie machać na to ręką, a i tak jestem szczupła, więc nie potrzebuję tego. No tak nie jest. Potrzebujemy tego ruchu wszyscy. Z jakim ja podejściem w ogóle zaczęłam to robić, to właśnie nie z takim, wiecie, super takim hardkorowym, muszę na tą siłkę codziennie od poniedziałku do piątku, nie, i nie ma bata. Tylko właśnie zupełnie na odwrót. Ja podeszłam do tego z takim nastawieniem, że chcę chodzić 2 razy w tygodniu 20 minut, pół godziny na zupełnym lajcie. Jeśli będę <laughs> musiała podnosić ciężarki jednokilowe, to będę podnosiła te jednokilowe, ale chcę to zrobić po swojemu właśnie. Chcę w to wejść tak na spokojnie, chcę po prostu, żeby to było takie organiczne. To moje chodzenie na siłownię bez takiego przymusu, bez hardcora, bez nakładania na siebie jak nacisku, stawiania sobie dużych celów właśnie związanych z siłownią, z ćwiczeniami, z takim nastawieniem jak poszłam, myśląc, że kurczę, fajnie by było te 2 razy w tygodniu, ale też brałam pod uwagę, jak się nie uda, to chcę przynajmniej ten jeden raz w tygodniu. Zaczęłam od tego, że chciałam sobie wyrabiać nawyk tego chodzenia właśnie. To był taki mój pierwszy motywator. Chcę w sobie wyrobić nawyk i co jeszcze sobie mówiłam mentalnie? Jestem osobą, która chodzi na siłownię. Jestem kobietą, która lubi ćwiczyć. Jestem kobietą, która dba o swoje ciało. Jestem kobietą, która chodzi regularnie na siłownię. To była taka moja mantra, kiedy właśnie zaczynałam. I słuchajcie, naprawdę zadziałało. Nie cisnęłam na to, nie stawiałam sobie takich super goli, że muszę, wiecie, tam od razu cisnąć 2 dychy po tygodniu. No to bardzo mi to pomogło właśnie w tym, że nie czułam takiej presji sama od siebie, żeby właśnie chodzić na tą siłownię i bardziej traktowałam to jako coś fajnego, coś nowego, coś ciekawego w moim życiu. I o dziwo, to od samego początku zaczęłam chodzić 3 razy w tygodniu, bo po prostu tak mi się spodobało. Po tym pierwszym tygodniu zaczęłam czuć, że brakuje mi ćwiczeń, że czuję potrzebę, żeby znowu pójść, więc sobie ustaliłam taki grafik, żeby chodzić co drugi dzień i nie dawałam na siebie jakiejś presji, ile czasu potrzebuję, ile bym chciała ćwiczyć. Po prostu starałam się słuchać mojego ciała, ćwiczyć tyle, ile byłam w stanie. I często było tak, że po prostu trwało to od 30 do 45 minut. I tak jest do tej pory. Jest to taki właśnie akurat czas, który mi odpowiada. I teraz po 6 tygodniach to zaczęłam odczuwać, że chcę częściej, <laughs> że chcę jednak jeszcze częściej to robić. No i zaczęłam ćwiczyć 2 dni. Jednego dnia 45 minut, drugiego dnia 30 minut, potem mam jeden dzień przerwy i potem znowu 45, 30 dzień przerwy. Tak po prostu pod siebie. Co chciałam Wam tutaj właśnie powiedzieć kolejne, to to, że Twoje ciało, jeśli dopiero zaczynasz albo masz zamiar, to bądź świadoma, świadomy tego, że Twoje ciało też będzie się zmieniać. I to jest taka na początku zmiana, może być, u mnie była nie do końca taka właśnie, którą chcielibyśmy u siebie widzieć. Bo ja na przykład Zaczęłam widzieć, że właśnie zaokrąglam się, robię się taka nabrzmiała. Brzuch tutaj, ręce, nogi są takie właśnie jakby zatrzymywały wodę w organizmie i to jest <laughs> dokładnie to, co jest. Na początku twoje ciało jest trochę w szoku, zwłaszcza jeśli zaczynasz ćwiczyć na siłowni właśnie w miarę regularnie, a nie robiłaś tego wcześniej, co było właśnie u mnie przypadkiem, no to to ciało zaczyna się zmieniać, zaczyna inaczej reagować na to, co się mu podaje. No i ja na pewno zatrzymywałam dużo wody, a także kiedy zaczęłam budować mięśnie, no to ten tłuszcz, ta tkanka tłuszczowa dalej jeszcze była na mnie, więc zaczęłam mieć i mięśnie, i tłuszcz, bo ten tłuszcz się trochę później spala, nie? No i to było dla mnie takim szokerem, <laughs> że właśnie wyglądam inaczej i zaczęłam oczywiście mnóstwo szukać online i czytać na ten temat, no i właśnie dzięki temu dowiedziałam się to, co podejrzewałam, czyli właśnie, że jest to głównie zatrzymywanie wody w organizmie i właśnie to takie budowanie mięśnia wokół tego tłuszczu. I po prostu wiem, że to jest czas przejściowy i sobie cały czas to właśnie tłumaczę. To jest czas, teraz jestem w okresie przejściowym, nie, moje ciało się zmienia, ja nie od razu będę super, wiecie, fit larwa, która tutaj szpanuje sześciopakiem, tylko po prostu to jest moment takiej transformacji mojej. Muszę po prostu to przeczekać i tyle, i robić dalej swoje. Najważniejsze to właśnie nie poddawać się, nie panikować, nie próbować jeść mniej, ćwiczyć więcej, tylko właśnie tak jakby zaufać procesowi i że po prostu ten moment przepoczwarzania się, no on musi się zdarzyć i tak właśnie jest w każdej dziedzinie życia też, nie? Też to właśnie przeniosłam na inne moje dziedziny życia, gdzie wciąż jestem w drodze do czegoś i uświadomienie sobie tego, że teraz jeszcze nie jest ten czas zbierania plonów. Ta praca nad moim ciałem też wymaga czasu. I te różne takie, powiedzmy, ulepszenia życiowe, które chcę widzieć w innych areach mojego życia, również zajmują trochę czasu. I właśnie siłownia pomogła mi uświadomić to sobie i nabrać takiej cierpliwości i szacunku dla tego właśnie procesu przepoczwarzania się. I z takim mindsetem, bo to jest właśnie przede wszystkim praca ze swoim mindsetem, właśnie z takim myśleniem, jest naprawdę o wiele łatwiej to wszystko ogarnąć w życiu, o wiele łatwiej zrozumieć i o wiele łatwiej być cierpliwym. I ja teraz już właśnie w szóstym tygodniu, bo to było tak głównie między trzecim a piątym, że tak właśnie te zmiany w ciele moim zaszły. No i teraz w szóstym tygodniu już widzę, że to powoli zaczyna się kształtować trochę, trochę bardziej. Widzę, że już wygląda to właśnie lepiej niż wcześniej, że już jest to bardziej w tym kierunku, w którym ja chciałabym, żeby to szło. Więc tak, takie drobne przemyślenie po dzisiejszej siłowni. A ja padam już z głodu, idę zjeść moje piękne śniadanie z jogurtem, masłem orzechowym i owocami. I tyle. I widzimy się później. Na razie.
Witam, witam w kolejny dzień. Dzisiaj jest piękna niedziela, słoneczna. Mamy długi weekend w Anglii, więc wybraliśmy się na wycieczkę do takiego dworku angielskiego, który należy do National Trust. No i właśnie tutaj chciałam Wam trochę o tym opowiedzieć, ponieważ normalnie ceny National Trust wejściówki są bardzo drogie. Ja jestem dzisiaj z rodziną, jest nas w sumie 4 dorosłych i jedno dziecko. I gdybyśmy nie mieli tej darmowej wejściówki, to ten pobyt tutaj kosztowałby nas 70 funtów, więc no jest różnica 0 a 70, nie? I teraz chciałam Wam właśnie powiedzieć, skąd ja te wejściówki w ogóle biorę. Nie wiem, czy w ogóle jesteście świadomi czegoś takiego, bo naprawdę warto, zobaczcie za mną, jakie to są wszystkie, są przepiękne ogrody, dworki, ogromne, ogromne posiadłości, które mają też właśnie często jakieś place zabaw i różnego rodzaju rozrywki dla dzieci i tego typu atrakcje. No i te wejściówki właśnie są, okazjonalnie się trafiają, to nie jest coś, co jest cały czas regularnie i nie ma po prostu jakiejś takiej jednej zasady, że tu je można znaleźć i powiedzmy wejdźcie na tą i na tą stronę i tam wszystko będzie. Niestety nie. To trzeba tak jakby, wiecie, trzymać rękę na pulsie i cały czas sprawdzać. Te wejściówki często są oferowane przez Daily Mirror. To jest tutejsza właśnie gazeta, ale także stroną internetową. No i ta właśnie strona bardzo często ma te wejściówki dostępne, zarówno online, jak i w gazetach, więc można po prostu wchodzić tak powiedzmy raz na jakiś czas, co 2-3 tygodnie na stronę Daily Mirror I sprawdzać sobie tam, czy te wejściówki już są. One zazwyczaj zdarzają się tak mniej więcej co sezon, przynajmniej raz, czasami dwa razy. I są bardzo łatwe te wejściówki właśnie do zdobycia. Jeśli są online, to po prostu wypełniasz taki formularz, gdzie wpisujesz tylko swojego maila i tam przesyłają ci tą darmową wejściówkę na maila. W gazecie po prostu kupujesz gazetę, nie wiem ile to jest, 50p, 70p, no i tam one są. Możecie wtedy sobie kupić kilka takich gazet i mieć kilka wejściówek, bo jeśli robicie to online, to jest to tylko możliwe raz, jedna wejściówka na domostwo, bo tam podajesz swój adres i po prostu wiedzą. Więc tak to wygląda. Jeszcze gdzie te wejściówki można znaleźć? Na Facebooku na przykład sobie wpisuję, to się nazywa Free Family Pass, National Trust Free Family Pass i wpisuję coś takiego w wyszukiwarkę facebookową i różne wtedy strony facebookowe, różne grupy, które właśnie mają jakieś promocyjne, takie darmowe produkty, czy właśnie które pokazują darmowe miejsca, to one często udostępniają, też dzielą się właśnie tymi okazjonalnymi biletami, więc też warto właśnie i na Facebooku sprawdzać, i na stronie Daily Mirror. Czasami można po prostu sobie w Google też wpisać, prawda, właśnie Free Family Pass i też one są ograniczone, więc kiedy się pojawiają, to warto brać od razu, bo to nie jest tak, że one po prostu są bez końca dostępne, tylko w pewnym momencie one się kończą, dużo ludzi lubi to, chce, chętnie bierze. No i właśnie na tym to polega, żeby być pierwszym i złapać okazję. Więc bardzo, bardzo takie coś polecam, bo te miejsca są naprawdę piękne. Tutaj można przyjechać na cały dzień z rodziną. Można normalnie sobie tutaj też zrobić piknik. Jest to zabawa dla dzieci, dla dorosłych, dla wszystkich. No i ja uwielbiam to i staram się za każdym razem, jak są te wejściówki dostępne, brać sobie taką, bo jest to po prostu super wypad za grosze dla całej rodziny. Zresztą właśnie zaraz Wam tutaj pokażę. No i na tym też będę kończyła już mojego vloga na tych pięknych widoczkach z tego dworku. Także polecam i do zobaczenia w następnym filmiku.